Odzyskujemy swoje SOL za pomocą AI. ClaimMySol to już nie jest tylko narzędzie do zamykania kont SPL, do palenia kont bez płynności, o których za chwileczkę Wam powiem. Właśnie wprowadziliśmy AI Voice Manager i jest to potężne narzędzie asystenta, który zna wszystkie informacje na temat blockchainu Solana, naszych usług, wytłumaczy Ci wszystko, jak to działa. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania dotyczące Solany, czy wszystkiego, co związane z aspektem właśnie zamykania kont SPL, czy czegokolwiek innego, nasz agent cały czas się uczy, to możesz śmiało zadawać pytania. Pokażę Wam w tej chwili, jak działa ten agent i do czego on może Wam posłużyć. Akceptujemy. Dzwonimy. Mamy tutaj oczywiście agenta głosowego.
Hi, I'm here to help you recover SOL from your closed or inactive accounts. How can I guide you today?
Cześć, chciałem dowiedzieć się, na czym polega usługa ClaimMySol i czy jest bezpieczna.
ClaimMySol skanuje Twój portfel, znajduje nieużywane konta tokenów i stakowania z zerowym saldem, a następnie je zamyka, odzyskując zablokowany czynsz w SOL. Zwykle to kilka tysięcznych SOL za każde konto, odzysk trafia od razu do Twojego portfela. Płacisz prowizję w wysokości 1/5 odzyskanej kwoty, a Ty zachowujesz 4/5. Bezpieczeństwo. Nie prosimy o klucze prywatne ani frazy seed. Działamy poprzez standardowe zatwierdzenia w portfelu. Zamykamy wyłącznie konta z zerowym saldem, a operacja jest nieodwracalna. Chcesz, żebym wyjaśnił krok po kroku, jak podłączyć portfel i uruchomić skan? Czy masz pytania o opłaty lub działanie?
Nie, myślę, że...
Wygląda, że przerwałeś myśl. Czy chcesz, żebym przeszedł przez kroki skanowania i odzysku?
Tak. <laughs> Dobrze. Sprawdźmy, powiedz mi w tej chwili teraz, na czym polega Burn Tokens.
Burn Tokens pozwala spalić bezwartościowe tokeny w Twoim portfelu, aby zamknąć ich konta i odzyskać czynsz w SOL. Każde konto tokena trzyma zwykle od kilku do kilkunastu tysięcznych SOL jako czynsz. Gdy token nie ma płynności ani wartości rynkowej, nasz system to wykrywa, spala saldo i zamyka konto, a odzyskany SOL trafia od razu do Twojego portfela. To dotyczy tylko kont z zerową lub
Ok, słuchajcie, zakończymy w tej chwili rozmowę naszym agentem. Oczywiście, jeżeli masz taką chęć, zapraszam Cię na ClaimMySol, sekcja AI Agent, Voice Agent i tutaj możecie porozmawiać sobie bezpośrednio z naszym agentem na temat usług, na temat blockchainu Solany. Będziemy wygrywać tam jeszcze więcej informacji bezpośrednio agentowi i zresztą sama sztuczna inteligencja uczy się samodzielnie, jakby pozyskuje dalszą wiedzę.
Jeżeli chodzi o to rozwiązanie, jesteśmy jako pierwsi, jeżeli chodzi o rynek, jeżeli chodzi o firmy, które zajmują się właśnie chociażby projekty zajmujące się odzyskiwaniem kont SPL, paleniem kont SPL, czyli tych bezwartościowych tokenów, które bardzo często też znajdziecie na własnych portfelach. Tak więc chciałbym tutaj powiedzieć, że bardzo mocno się rozwijamy. No i zakładamy koniec września, początek października uruchomienie własnego tokenu natywnego, który będzie bardzo mocno połączony bezpośrednio z serwisem ClaimMySol. Zresztą cały roadmap znajdziecie już bezpośrednio na naszym Telegramie, do którego podsyłam link bezpośrednio pod tym filmem w opisie. Tak więc zbierajcie sole, ponieważ każdy token, który wykupujecie i później sprzedajecie, pozostawia na waszym koncie tak zwane puste konta SPL. Mamy też możliwość palenia tych martwych tokenów, odbierania zapomnianych stakingów, na przykład z takich protokołów, które już nie istnieją. No i mamy też możliwość, choć jeszcze to nie jest ta funkcja do końca wprowadzona, tak zwane odpinanie dAppów, które mogą okazać się dla nas bardzo niekorzystne, czyli tak zwane revoke, czyli w sytuacji, kiedy mamy fejkowe jakieś dAppy, które mogą zwyczajnie wyciągnąć Solany z naszych portfeli. Tak więc ta funkcja jest bardzo przydatna i przede wszystkim dla osób, które dopiero zaczynają korzystać z Web3, które nie mają jeszcze tej wiedzy na temat tego, jak rozpoznawać fejkowe, a prawdziwe protokoły. Jest to dla nich, myślę, że bardzo istotne. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o referral system, pamiętajcie, że łącząc się ze swoim portfelem, automatycznie generuje Wam się tutaj link referencyjny, z którego otrzymujecie 50% fee, które pobiera serwis. Tak więc mamy, myślę, że najbardziej w tej chwili rozbudowany serwis dotyczący właśnie ClaimMySol, czyli wszystkich środków, które przetrzymują Wasze portfele w momencie, kiedy handlujecie na rynku Solana. Każdy token, który kupujecie i później sprzedajecie, pozostawia na Waszym portfelu osad. Tak więc statystycznie setki tysięcy portfeli pozostawia każdego roku między 0,05 a 0,5 Solany. Statystycznie, ponieważ są portfele, które oczywiście gdzieś tam zostawiają o wiele większe kwoty. Ja pierwszy raz, kiedy odzyskiwałem Solany z mojego jednego portfela, to odzyskałem ponad Solanę, jeżeli chodzi właśnie o te środki, które były przetrzymywane jako rezerwa na kontach SPL. Tak więc nic prostszego, łączycie się z własnym portfelem, Phantom, czy też jakimkolwiek innym, który obsługujecie. Ściągacie Wasze konta, automatycznie system skanuje, czy macie takie konta do zamknięcia, bądź też tokeny, które są do spalenia i w momencie, kiedy to się dzieje, to automatycznie wszystkie te środki wracają na Wasz portfel. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Zachęcam do korzystania z naszego agenta AI, jak również do korzystania z tych nowych funkcji Burn Tokens, Recover Stakes, jak również Revoke w sytuacji, kiedy podłączacie się do bardzo złośliwych dAppów, do złośliwych protokołów. Tak więc tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.